Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku mam dla Was kolejną przesyłeczkę. Dostałem prezencik od moich widzów, jak również i ojca i syna, którzy nagrywają filmy na YouTubie. Pozdrawiam Was, Arku i Oliwierze. Będzie pod filmem link do ich kanału. No a teraz otwieramy paczuszkę i sprawdzamy, co w środku. Dostałem informację, że chcą mi coś wysłać w prezencie. Wow, co to jest? To jest, jak się nie mylę, holenderski starterpack. Wow, super! Dzięki, chłopaki, za mega niespodziankę. No nie otwierałem jeszcze holenderskiego produktu. Powinny tutaj być limitki zespołu PSV, które są bardzo rzadkie. No i też chyba najdroższe z całej tej kolekcji. Więc zobaczymy, co fajnego mi tutaj wpadnie. Także dzięki jeszcze raz, chłopaki, za mega niespodziankę. No tego się nie spodziewałem. To jest w środku. Cena za ten starterpack to 10 euro bez 5 centów. I mamy ile? 4 saszetki. I tutaj są karty limitowane. Wow, jest z PSV Davy Pröpper. Super, wow, dzięki, dzięki. Pierwsza karta limitowana z PSV w mojej kolekcji. No mega sprawa, moi kochani. No i dodatkowo mamy jeszcze Haalanda z Borussii. Wijnaldum z Paris Saint-Germain, też nowa karta limitowana do kolekcji. I Frenkie de Jong. Nie wiem, czy go mam, czy nie, to będę musiał sprawdzić po odcinku. Czyli 4 różne limitki. Jeżeli chodzi o zespół PSV, no to niestety nie ma kart. Są same limitki, więc rozgrywamy pojedynek pomiędzy Barceloną, Borussią i Paris Saint-Germain. No i pierwsza karta to Magician z Chelsea Kante. I z tego, co kojarzę, chyba nie miałem tego numeru. Tak jest, moi kochani. Brakująca karta do albumu 262. Więc sobie po odcinku również włożymy. Pięknie. Messi International Star Argentyna. Jest Borussia, logo. Manchester United, Maguire na bazówce, Liverpool, Van Dijk i z Milanu Kessie. Tu jeszcze patrzę, czy nie ma czasem dodatkowo gdzieś czegoś, ale nie. Czyli 4 karty limitowane, malutkie w starter packu.
Liverpool Firmino Game Changer. Tutaj z Atletico mamy Correa Fans Favorite, Juventus De Ligt, z Atletico Trippier, z Juventusu Ronaldo i z Atletico Savic. Jest Frenkie de Jong we własnej osobie, Magicen. Tutaj Hazard International Star Belgia, z Liverpoolu Robertson, Solomon Szachtar i dwie bazówki jeszcze Lyon Ourar i Palmeiras Rony. Została ostatnia saszetka. Dominator Benzema z Realu, Donnarumma International Star Włochy i bazówki Inter Barella, Real Varane, Bayern Kimmich i z Manchesteru City Ederson. Super. Wygrywa tutaj w sumie pojedynek Barcelona i Borussia, bo po jednej karcie dla Paris Saint-Germain nic nie wpadło. Będziemy teraz wkładać kartę Kante do albumu, bo jak widzicie, jest kolejny brak. Pozostają nam dwie karty do zdobycia, żeby zakończyć tą edycję. 262. Tutaj na samym rogu jest Kante Magicen. No i mamy tutaj jedną sztukę i tutaj, czyli Dominator i Titan. Także chłopaki, dzięki, dzięki jeszcze raz, dzięki za mega niespodziankę. Zaskoczyliście mnie bardzo. I tak jak obiecałem, wrzucę link do kanału Arka i Oliego pod tym filmem. Piękna sprawa, Davy Pröpper z PSV na karcie limitowanej. Także czekam, moi kochani, na opinie i komentarze odnośnie dzisiejszego filmu. Podziękowania jeszcze raz dla chłopaków za mega niespodziankę. No i co? Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.